Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dziś po raz kolejny na moim stole gości marka Viking, natomiast dla odmiany mamy tutaj zestaw otwornic S dwieście X. Zapraszam. Myślę, że większość z Was pamięta zapewne film na temat otwornic Boscha i wtedy byłem naprawdę mega zachwycony tym rozwiązaniem. Nic się nie zmieniło, natomiast jeden komplet dobrych otwornic powodował to, że ciągle chodziłem i szukałem, w którym warsztacie są otwornice, kiedy były potrzebne. Dlatego do kolejnego warsztatu postanowiłem wyposażyć się w nowy zestaw otwornic. Jeśli chodzi o markę Viking, to zaufałem jej w kilku wydaniach, między innymi jeżeli chodzi o brzeszczoty. I powiem Wam szczerze, że ponieważ brzeszczotami jestem naprawdę zachwycony, a mają bardzo, bardzo rozsądny stosunek jakość-cena, postanowiłem sprawdzić, jak sprawdzą się nam otwornice. Tym razem jeden z większych zestawów dostępnych na rynku, jeżeli chodzi o Vikinga S dwieście X. Jeśli miałbym się tutaj do czegokolwiek przyczepić, to patrząc na tą markę, to walizeczka jest średnia, tak? Natomiast no nie walizeczka robi nam robotę, natomiast no jest na e, tworzywowych zawiasach. Te zapięcia też nie są jakieś tam mega super, ale jest, no i to jest chyba jedyna uwaga, którą tak naprawdę mam. Natomiast co, zaglądamy do środka i w środku mamy, moi drodzy, świetnie zabezpieczony komplet otwornic. Pozbywam się tej gąbki zabezpieczającej, żeby móc Wam pokazać, co my też tutaj mamy. Mamy, moi drodzy, komplet dziewięciu otwornic. sześćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści jeden, trzydzieści osiem, trzydzieści pięć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa i dziewiętnaście milimetrów. Oprócz tego w zestawie mamy dodatkowe wiertło prowadzące, tak zwany pilot, i dwa uchwyty, jeżeli chodzi o nasze otwornice, czyli uchwyt mniejszy do tych mniejszych średnic, zwykły nakręcany uchwyt, natomiast do niego w zestawie jest, mimo że to jest takie maleństwo, w zestawie jest również adapter umożliwiający zamontowanie większych średnic, gdybyśmy mieli taką potrzebę. Natomiast do większych średnic jest dedykowany ten uchwyt M pięćdziesiąt Quick, moi drodzy. I to jest uchwyt, który jest naprawdę świetnym rozwiązaniem, ponieważ nakręcamy naszą otwornicę. Tutaj mamy takie dwa trzpienie pozycjonujące, to sobie zaraz zobaczycie na zbliżeniu. Nakręcamy, trafiamy tak, żeby nam się otwory zgrały. Zaciskamy, jest po temacie. Naprawdę bardzo fajne rozwiązanie.
Strasznie zawsze mi się to podobało i dlatego postanowiłem też to mieć. E, oczywiście e, przekonało mnie również do tego rozwiązania samo wykonanie naszych otwornic, e, które miałem okazję kilkakrotnie gdzieś tam obserwować na różnych pokazach w różnych miejscach, bo one są już dostępne od jakiegoś czasu. E, to są otwornice bimetalowe zabiera-, zawierające osiem procent kobaltu, ale cała tajemnica tkwi w ząbkach. Otóż chodzi o to, że w tych otwornicach zastosowano podobny patent, jak jest używany w brzeszczotach, które pokazywałem Wam wcześniej, czyli mamy na przemian ząbki dłuższe i ząbki krótsze. Teoretycznie powierzchnia jest ta sama, natomiast myślę, że będziecie to widzieć, jak będę sobie gdzieś tam obracał. Część tych naszych ząbków jest po prostu wyższa, następnie są niższe, znowu są wyższe i tak w kółko. Robi to naprawdę świetnie swoją robotę. Jeżeli chodzi o montaż na tym adapterze, o którym wspominałem, to jeśli ktoś jeszcze nie zna tego rozwiązania, odsuwamy, nakręcamy i nie działa to w ten sposób, jak niektórzy by się spodziewali, że dokręcamy do końca i otwory nam się zgrają. One się zgrywają prawie w zależności od średnicy, czasami wcale. Delikatnie cofamy, żeby dobrze trafić. Dopychamy i w tym momencie mamy zabezpieczone. Prosty patent, a naprawdę robi robotę. I to jest do tych większych średnic. Wszystkie większe średnice mają tutaj e, po prostu na ogół cztery otwory. Aczkolwiek przy mniejszych średnicach, na przykład przy tej trzydziestce piątce, mamy tylko takie otwory dwa. I zabezpieczamy, trafiamy, jest po temacie. Mamy tutaj też taką śrubkę, która służy do pozycjonowania wiertła prowadzącego. Wszystkie wiertła prowadzące, które są w zestawie, są to wiertła do metalu, więc tego musicie mieć świadomość. Ale co, odkręcamy sobie tą śrubkę, wyciągamy wiertło prowadzące. Jest jeszcze coś, co widziałem w sieci, czego ja nie mam, a co chciałbym, że tak powiem, nabyć. To jest możliwość zamontowania tutaj takiego wkręcanego adaptera, który umożliwia jako pilota używanie po prostu mniejszej średnicy. Ale na chwilę obecną mam to, co mam, więc po prostu zakładam wiertło, Dokręcam i jest po temacie. W przypadku tego mniejszego adaptera również przesuwamy w ten sam sposób, natomiast przesuwamy po prostu po powierzchni naszego wiertła prowadzącego, które jest przewężone w trzech punktach, tak żeby łatwiej je było po prostu złapać szczękami naszego futerka i żeby nam łatwiej było pracować. Tutaj, jeżeli chodzi o końcówkę, to jest ona sześciokątna. Ale tak jak mówię, gdybyście jednak zdecydowali się, że chcecie na ten mały założyć dużą koronkę, to mamy do tego oczywiście stosowny adapter. Ja sobie już tutaj naszykowałem cztery otwornice, podziałamy w czterech różnych materiałach, ponieważ nasze yy, otwornice mogą być używane zarówno w materiałach typu miedź, typu yy, nikiel, yy, typu aluminium, w metalu, w tworzywie, yy, w, oczywiście standardowo w drewnie, w płytach kartonowo-gipsowych, w jakichś M D F-ach, sklejkach i tak dalej. Więc różne średnice, różne zastosowania. Działamy. Zaczniemy od najmniejszej średnicy, którą dzisiaj wybrałem, czyli od dwudziestu dwóch milimetrów. I od tworzywa. Mam tutaj kawałek jakiejś pleksy, ponieważ to jest dość cieniutka pleksa, to postanowiłem podłożyć pod spód drewno. Działamy. Jak widzicie, bez problemu i nic nawet nie popękało. Średnica trzydzieści pięć milimetrów, większy uchwyt, cienka stal, więc oczywiście standardowo też na podkładzie. Tutaj mamy zapunktowane. Mhm. I tym razem, co nie dało rady? Wkrętarka. No ale trzeba jej było trochę pomóc. I też podziałało. Moi drodzy, drewno, tym razem średnica pięćdziesiąt jeden milimetrów. Jest to drewno paletowe, jakiś tam odpad. Zobaczymy, jak to wyjdzie i jak poradzi sobie nasza wkrętarka.
No właśnie, bo tutaj problem nie leżał po stronie otwornicy, tylko po stronie wkrętarki. Moi drodzy, i na koniec sklejeczka i sześćdziesiąt cztery milimetry. Żeby nie było, bateria jest pełna w stu procentach. Wkrętarka nie jest sobie w stanie chwilami poradzić, a otwornica radzi sobie świetnie. Moi drodzy, tak to właśnie wygląda. Tak jak widzieliście, radzi sobie zarówno w sklejce, jak i w drewnie, jak i w metalu, jak i w tworzywach sztucznych. Oczywiście mógłbym tych materiałów gdzieś tam mnożyć, natomiast nie o to chodzi. Nic też na tym kanale nie dzieje się bez przyczyny. Pokazałem Wam ten test w taki sposób, w jaki go pokazałem, żebyście też mieli świadomość, że prędzej nie da rady wasza wkrętarka niż otwornice, które kupicie. To świetny zestaw, robiący naprawdę mega fajną robotę, dający naprawdę sobie fajnie radę, ale musicie pamiętać, że przy większych średnicach musicie dysponować jednak mimo wszystko nieco lepszym sprzętem. Ja oczywiście mogłem wyciągnąć którąś ze swoich profesjonalnych wkrętarek, użyć tutaj, nie wiem, DeWalta albo Boscha, albo na przykład Stalco, które jest dużo mocniejszą wkrętarką niż ta, którą widzieliście na testach, a jednak mimo wszystko należy pamiętać, że przy większych średnicach, przy twardym drewnie, przy bardzo suchym drewnie będzie się blokować i będzie się zatrzymywać. I tego świadomość musicie mieć. Cienka blacha oczywiście również sprężynuje, co też wpływa gdzieś tam na całość pracy, więc te otwornice zrobią dla Was naprawdę bardzo dużo roboty i zrobią tą robotę dobrze, ale warunkiem, który musicie mieć, to zapewnić im drugą część również na odpowiednim poziomie, bo jednak ze średnicami typu właśnie prezentowane sześćdziesiąt cztery milimetry w sklejce niewiele wkrętarek akumulatorowych, nawet osiemnastowoltowych, z tego, z tej średniej póły poradzi sobie dobrze. Więc to taka trochę e, lekcja, po pierwsze dobierania sprzętu, po drugie prezentacja tych otwornic, które moim zdaniem są bardzo fajne. Porozmawiamy o pieniądzach, jak to mówią, trzysta dziewięćdziesiąt osiem złotych. To była kwota, którą ja za ten zestaw wydałem. Czy to jest dużo? Myślę, że nie. Przy możliwościach tego zestawu to naprawdę nie jest dużo. Oczywiście zwracam na to uwagę za każdym razem, bo sporo osób tam gdzieś płacze, że a kupujemy ładne, piękne, pomalowane, a one po kilku użyciach wyglądają tak. Właśnie. Dlaczego się tak dzieje? Dzieje się tak dlatego, że no one są tylko pomalowane na drogę, a później niestety, ale ta farba będzie Wam schodzić, więc z tym też musicie się liczyć. Dlatego kupując otwornicę też zwróćcie uwagę na to, czy średnica i wszystkie inne parametry, tak jak w tym wypadku, nie są na powierzchni nabite, tylko są namalowane, bo jeśli są namalowane, to będziecie mieli później problem z szybkim znalezieniem. Jeżeli są nabite, to na pewno ułatwi Wam dosyć mocno sprawę. I tym optymistycznym akcentem będę kończył. Oczywiście czekam na Waszą opinię, zastanawiam się, z jakich otwornic wy korzystacie, a ja na chwilę obecną kończę. Pozdrawiam Was serdecznie, widzimy się na pewno już wkrótce. Do zobaczyska, cześć!